Kurwa. Jeżeli ja średnio miesięcznie zarabiam szesnaście tysięcy złotych, robiąc jedenaście przecinek dwa miliona wyświetleń, ale to nie, to musimy inaczej sprawdzić. Ty, prawie siedemnaście tysięcy, kurwa, short coś odpierdolił. Analytics, Revenue, Watch Page Ads. Okej. I to mamy trzy, cztery, dobra, czternaście tysięcy złotych. Jakie to są pieniądze? Mam siedemnaście złotych C P M-a? To w chuj. To jest w chuj. siedemnaście to jest w chuj, no. No dobra, zakładamy siedemnaście złotych za tysiąc wyświetleń. Taki zakładamy ten. Yy, jak się nazywa ten jego kanał? Przypomnijcie mi, proszę. Hardcore Teaching. No coś źle wpisałem. Teaching. Dobra. Mamy to. trzy tysiące za film. On to ma z dwadzieścia, dwadzieścia trzy C P M A? No pewnie tak. Dobra, no licząc dwadzieścia trzy. Mm. To jest cztery koła by było za film.
Dobry wieczór, jutro rozmowa o pracę, trzymajcie kciuki.
Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć filmów w miesiącu wydał. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu cztery około. Cztery, pięć filmów w miesiącu.
No to myślę, że tak z trzydzieści tysięcy nawet może. Nie, bo właśnie więcej się zarabia na reklamach z długich filmów. Patrzcie, weźcie pod uwagę to, że ja mam yy, filmy szesnasto maksymalnie minutowe, nie? To on tego miejsca na reklamę to ma czternaście razy więcej niż ja. Jak to działa z filmami? One cały czas jakby generują pieniądz, czy do określonego czasu? Raz wrzucony film już zawsze do końca. Jeżeli po prostu będzie oglądany kolejny raz, to zawsze będzie ci już generował yy, by pieniądze.
Miesięcznie. Wykręca z tego tak no lekką ręką od trzydziestu do
Zaś nie poczekałam pięciu sekund.
procentach na pracy od The Y-Files, z którym w żaden sposób nie jest powiązany, naciąga prawo cytatu.
Ile ja zarabiam z Twitcha? O, analiza, zarobki. Tyle. Coś jakoś tak mało. Mało to? Już ci pokażę czemu. Bo jeszcze ostatnio było dwa razy więcej. Rozumiesz? Jakie dwanaście tysięcy? cztery tysiące dolarów to dla ciebie dwanaście tysięcy złotych? Oj mój drogi. Coś kurwa tego nie czuję, stary. Tak, teraz już jestem bardziej... Yy, wychodzi na to, że jestem bardziej youtuberem niż yy, streamerem. To prawda. Z Twitcha zarobiłam tyle. jedenaście tysięcy złotych. A z YouTube'a prawie siedemnaście. A ile bierzesz za deale? Kurczę, na YouTube'a chyba nie mamy żadnych deali.
Za to na Twitchu mamy Diablo Chairs, mamy G B S, mamy G dwa A i mamy Edifier. Mamy czterech stałych sponsorów kanału. To jest mega dobrze. Mega dobrze to jest. Ze sponsorów zarabiam chyba więcej niż z obu platform razem wziętych. Tak mi się wydaje. To idę szukać dalej. To gdzie ta piękność? Aha.